Dzień dobry, proszę Państwa, Łukasz Paszkiewicz, witam w środę. Na wstępie chciałbym Państwa prosić o to, żebyście Państwo subskrybowali nas. Z uwagi na fakt, że ostatnio wymieniamy się korespondencją z Departamentem Cenzury YouTube'a czy firmy Google. E, tak to tam oni nazywają to zespół do spraw polityki. W związku z tym, że jesteśmy ograniczani z uwagi na treści, które Państwu przekazywałem. Stąd, jeżeli Państwo nie będziecie subskrybowali i nie będziecie ustawiali w przypomnieniach, to wtedy po prostu nie będę się Państwu wyświetlał. Z uwagi może na fakt, że, że jeszcze do, nie do wszystkich dotarło, że, że prezydent Trump wygrał wybory i że już to należy powoli tą cenzurę zdejmować. W związku z tym dzisiaj z, troszeczkę zgoła odmienny mój komentarz. Będę się skupiał tylko i wyłącznie na rynku walutowym, bez odniesień do sytuacji geopolitycznej. Chciałem Państwu powiedzieć, że ja dlatego mówiłem Państwu o tej sytuacji geopolitycznej na naszych spotkaniach z uwagi na fakt, że ja uważam, że Państwo jesteście, nie chcę powiedzieć mądrzejsi, ale że Państwo więcej wymagacie, że, że wpływ na rynku walut, surowców, na nasze życie codzienne gospodarcze to są, ma olbrzymi wpływ polityka. Wszystkie decyzje, ruchy zazwyczaj za każdym dobrym ruchem ekonomicznym stoi decyzja polityczna, stąd moje, moje komentarze, które widocznie nie wpisywały się w nurt tak zwany, w cudzysłowie powiem, demokratyczny czy lewicowy. Ale już na to nic nie poradzę. Natomiast, proszę Państwa, dzisiaj chciałbym się skupić na rynku walutowym, na kilku parach, na tym, jakie są perspektywy, co się wydarzy, co o tym wszystkim myślą wielcy gracze w swoich komentarzach. I tak, proszę Państwa, zacznę od funta do dolara. Przejdziemy euro-dolarem, dolar jenem, skończymy na polskim złotym. Ale bardzo ciekawe analizy Bank of Tokyo Mitsubishi, grupy Mitsubishi, która przewiduje, jeśli chodzi o funta, że w drugiej połowie dwudziestego piątego roku, tego roku nastąpi wzrost, wzmocnienie funta do dolara.
Natomiast na dzień dzisiejszy kluczową decyzją jest decyzja Bank of England, w jaki sposób będzie podchodziła do polityki pieniężnej, czyli do cięcia stóp. Większość banków, tak jak Mitsubishi czy Goldman Sachs, zakłada, że to cięcie nastąpi o dwadzieścia pięć punktów bazowych, ale że to jest dobrze wycenione już w cenach. Natomiast e, troszeczkę te instytucje rozmywają się w dalszych prognozach, bo w pierwszych prognozach Mitsubishi twierdzi, że w drugiej, skupia się na tej drugiej połowie, że funt wzmocni się dolara, eurofunt pozostaje stabilny z uwagi na fakt, że euro według nich wzmocni się do dolara, że w drugiej połowie roku dolar będzie słab, słabnął, przepraszam, ale na dzień dzisiejszy w krótkim terminie dolar pozostanie silny. Kluczowe punkty, które po, po, porusza Mitsubishi, to, że obniżki stoprocentowe Bank of England mogą złagodzić obawy dotyczące finansów Wielkiej Brytanii, bo przypominam, dane z Wielkiej Brytanii nie są jednoznaczne. To jest problem dla rządu brytyjskiego i dla Bank of England, że będą ograniczone ruchy na eurofuncie, że ryzyko taryfowe, ta wojna, czyli polityka, wolny, wojna taryfowa zapowiedziana przez Donalda Trumpa, realizowana, potem zawieszana, nie dotyczy tak Wielkiej Brytanii, że ona nie jest na celowniku Stanów Zjednoczonych, w związku z tym funt nie jest tutaj pod wpływem tej polityki. I to jest Bank Mitsubishi. Mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o funta dolara, to ostatni up, ich aktualizacja, jeśli chodzi o prognozy walutowe, była robiona trzeciego lutego i Bank Mitsubishi uważa, że funt na koniec tego kwartału będzie funt dolar jeden dziewiętnaście sześćdziesiąt. Potem w drugim kwartale zacznie się umacniać do jeden dwadzieścia trzy sześćdziesiąt, potem w trzecim kwartale jeden dwadzieścia osiem, by zakończyć rok na poziomie jeden trzydzieści. Jeśli chodzi o euro-dolara, to Bank of Tokyo Mitsubishi w ostatnim swoim komentarzu, analizie rynkowej stwierdził, że euro-dolar spadnie o pięć procent, czyli stwierdził, że odbicie ostatnie eurodolarza było pułapką byków, że technicznie przy-, musimy, powinniśmy szykować się na spadek o pięć procent poniżej parytetu, co odzwierciedlają jego prognozy, że schodzimy poniżej parytetu na zero dziewięćdziesiąt dziewięć na koniec, czy na marzec tego roku, by odbić potem do jeden dwa, potem jeden pięć w trzecim kwartale i zakończyć rok na jeden osiem.
E, czym to jest spowodowane? Bank of Tokyo Mitsubishi zakłada, że wzrost gospodarczy będzie słabszy, jeśli chodzi o U S A w drugiej połowie dalszej części dwa tysiące dwudziestego piątego roku, że nastąpi potencjalne łagodzenie polityki pieniężnej Fed i to może przyczynić się do odbicia na parze euro-dolar. Oczywiście zaznaczając w podsumowaniu, że to odbicie, o którym mówiłem ostatnio euro-dolarze, było tymczasowe, ryzyko spadku pozostaje dominujące, spadek poniżej parytetu wydaje się prawdopodobny przed potencjalnym odbiciem w dalszej części dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętacie Państwo, jeszcze w tamtym roku tak prognozowałem, że pierwszy kwartał będzie trudny dla nas. Wygląda na to, że banki też uważają, że to, co się wydarzy ewentualnie negatywnego, to, co wydarzenia polityczne będą niosły w związku z tą prezydenturą Donalda Trumpa, to pierwszy kwartał przyjmą, że tak powiem, to, to rynki. Teraz jeśli chodzi o, o komentarz do, do funta dolara Goldman Sachsa, to Goldman Sachs uważa, że najlepszą na razie pozycją na parze walutowej funt po prostu jest, jest nie, nie inwestowanie, czyli nie zajmowanie pozycji. To jest na dzień dzisiejszy. E, utrzymuje stopniową pesymistyczną opinię na temat funta. Jeszcze przejdę Państwu do prognoz jego w, w ciągu roku. Goldman Sachs, ostatnie prognozy trzynastego stycznia, funt dolar jeden dwadzieścia trzy na koniec marca, jeden dwadzieścia dwa na koniec czerwca, jeden dwadzieścia w trzecim kwartale i jeden dwadzieścia w ostatnim kwartale, czyli on przewiduje pesymistyczną prognozę, nieco inne jest jego podejście i nieco inne podejście jest Goldman Sachsa na parę euro-dolara, który twierdzi, podobnie tak jak Bank of Tokyo Mitsubishi, że nastąpi spadek w pierwszym kwartale, a oni twierdzą, że będzie pogłębiany. W drugim kwartale będzie zero dziewięćdziesiąt siedem, potem trzeci kwartał zero dziewięćdziesiąt siedem i koniec roku zero dziewięćdziesiąt siedem, czyli Bank Goldman Sachs zakłada inaczej. On nie zakłada osłabienia e, wzrostu gospodarczego w Stanach Zjednoczonych, nie zakłada tego zmiany polityki Fedu, ale zakłada silnego dolara do końca roku. To są te dwie różne, różne prognozy. To one tylko potwierdzają się w pierwszym kwartale, gdzie obydwa te banki potwierdzają silną pozycję dolara. Jeśli chodzi o argumentację, to oczywiście Goldman Sachs widzi ryzyka rynkowe, czynniki globalne, przede wszystkim wyższe globalne rentowności na początku tego miesiąca wywołały obawy dotyczące finansów publicznych, jeśli chodzi o Wielką Brytanię. Dalsze pogarszanie ryzyka pogarszania się danych w Wielkiej Brytanii, czyli Goldman Sachs zakłada, że rząd lewicowy nie wyciągnie Wielkiej Brytanii, nie pobudzi wzrostu gospodarczego. Dlatego widzi też ryzyka dla bardziej głębiego nastawienia Bank of England, że dane z Wielkiej, Wielkiej Brytanii nadal są niejednoznaczne, że może, że Bank of England może obniżyć prognozy wzrostu gospodarczego inflacji i że jeśli Bank of England nie zmieni swojego jastrzębiego stanowiska, funt brytyjski może stanąć w obliczu większej deprecjacji. Do pary funta dolara ostatnio także z uwagi na posiedzenie Bank of England ustosunkował się Bank of America. Zakłada także cięcie o dwadzieścia pięć punktów bazowych, zakłada inflację, a i pewne dane, które potwierdzają te cięcie, to przede wszystkim spadek właśnie inflacji usług, bo jak wiemy spadło z pięciu procent do cztery przecinek cztery procent, że P K B w listopadzie był słabszy niż oczekiwano, że stopa bez, bezrobocia jest na poziomie cztery przecinek cztery procent wobec prognoz dwa Bank of England cztery przecinek dwa procent. I to, i to wszystko sprawia, że cięcie Bank of England jest w dużej mierze uwzględnione w cenach. Ton prognoz ma znaczenie i to samo o tym tonie prognoz mówiły poprzednie dwa banki, że to w jaki sposób Bank of England będzie po tej obniżce stóp argumentował tą obniżkę, w jaki sposób będzie przedstawiał sytuację, będzie uza-, będzie, e, uzależniało notowania, notowania funta do dolara. Jeszcze Goldman Sachs pochylił się na parze dolar-jen. Ja mówiłem w tam początku roku, że niektórzy zapowiadają, że jen z frankiem mogą być tymi bezpiecznymi przystaniami, ale wynika z tego, że obecny kurs dolar-jena w ogóle nie ma znaczenia z polityką według Goldman Sachs, Bank of England, a z polityką Stanów Zjednoczonych. Że wcześniej były założenia, że jeżeli Bank of Japan zmieni politykę, co się stało, bo podwyższył stopy procentowe, co powinno wzmocnić jena, ale tak naprawdę ten wzrost, e, e, ta, ta zachowanie tej pary uzależnione jest od U S A i że to perspektywy U S A dominują nad kursem dolar-jena, e, ponieważ ta jastrzębia polityka Bank of Japan nie doprowadziła do wzrostu wartości jena, tak jak było zakładane. W związku z tym Goldman Sachs prognozuje wzrost kursu jena do sto sześćdziesiąt dwa w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy, co będzie spowodowane wyjątkowością wzrostu gospodarczego w U S A. I to jest ta różnica pomiędzy Bank of Tokyo Mitsubishi a Goldman Sachsem. Bank of Tokyo i Mitsubishi wskazuje, że funt, dolar lub prognozuje osłabienie dolara w drugiej części tego roku, z uwagi na to, że ten wzrost gospodarczy nie będzie tak imponujący, a Goldman Sachs mówi, będzie wzrost gospodarczy, w związku z tym to dolar wyznacza, jakie są trendy na rynku, a nie inne waluty. W tym przypadku mówi, ustosunkował czy brał pod uwagę japońskiego, japońskiego jena. Bardzo ciekawe, proszę Państwa, prognozy, które dwa dni temu, trzeciego lutego, aktualizował e, tak zwany U O B, czyli United Overseas Bank, czyli jeden z największych singapurskich banków. On tutaj też sugeruje, że euro-dolar będzie, czyli dolar będzie się wzmacniał do euro, ale nie już nawet to rozciągnął nie o pierwszy kwartał, ale przedłużył do drugiego kwartału, podczas gdy w trzecim, czwartym nastąpił umocnienie euro, ale on przewiduje bardzo niewielkie ruchy, proszę Państwa. Oczywiście teraz na pierwszy, na pierwszy kwartał to tak, no bo dzisiaj mamy e, notowanego e, euro-dolara po jeden zero cztery. On przewiduje spadek na jeden zero jeden na koniec pierwszego kwartału, potem poniżej parytetu w drugim kwartale, a przypominam, dwa poprzednie, poprzednie banki już ten spadek poniżej parytetu mówiły o pierwszym kwartale, czyli marzec dwa tysiące dwudziestego piątego, a potem lekkie umocnienie jeden zero jeden i kończy na jeden zero trzy. Z funtem bardzo podobnie też mówi jeden dwadzieścia dwa, potem jeden dwadzieścia, czyli pierwsze półrocze funt słabszy, gdy w drugiej połowie roku nastąpi wzrost funta dolara odpowiednio na poziomie jeden dwadzieścia trzy, jeden dwadzieścia pięć. Proszę Państwa, bardzo ciekawe badania, komentarz rynkowy. Ostatnio też czytałem Credit Agricole, który do końca, proszę Państwa, nie jest dla mnie spójny z prognozami, które na dwudziestego czwartego stycznia ten bank podał dla, dla, dla głównych par walut. Chodzi o to, że on analizuje dwie kwestie. Porównuje sytuację amerykańskiego dolara z lat dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście do dzisiejszych czasów, także gdzie są agresywne cła na Kanadę, Meksyk, Chiny, które były pierwszego lutego, troszeczkę teraz są wymrożone. Te kraje już, e, no chcę powiedzieć, przestraszyły się Stanów Zjednoczonych, ale zwróćmy uwagę, że Meksyk teraz raptem wzra-, wzmacnia też granice, zasieki i tak dalej. Nie pozwoli uchodźcom przejść do Stanów Zjednoczonych, w związku z tym ma zamrożone cła. Kanada, też premier Kanady już ustępujący, także poddał się presji Stanów Zjednoczonych i on także już zasieki stawia, też wzmacnia to w, są siły, które jeszcze w historii y, polityki amerykańsko-kanadyjskiej nie miejsca też na granicy po to, żeby ten fentanyl nie przychodził do Stanów Zjednoczonych. Ale Credit Agricole mówi ciekawie, bo mówi tak, wojna handlowa i reakcja na rynku walutowym, że porównuje, że w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym U, U, dolar tutaj w tym teraz już jest przewartościowany, a więc mniej miejsca na zyski. Fed kontra światowe banki centralne, że na dzień dzisiejszy, dzisiaj jest, są mniejsze rozbieżności w polityce banków centralnych i Fedu niż były w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego, że stoją przed Stanami Zjednoczonymi wyzwania fiskalne, czyli wyższy deficyt mamy wynikający z rządów demokratów, zadłużenie, koszty pożyczek, że to może ograniczyć atrakcyjność dolara amerykańskiego i że ryzyko na amerykańskim rynku akcji. Credit Agricole uważa, że są nadmierne długie pozycje w akcjach amerykańskich, które są finansowane w jenach, frankach i euro, że to może, może się, mogą rozluźnić i wpływać na, na przepływy. I podsumowując, uważa, że dolar może się umocnić z powodu obaw o wojnę handlową, ale przewartościowanie i ryzyko strukturalne mogą ograniczyć zyski. Credit Agricole dokonuje przeglądu swoich prognoz walutowych w G dziesięć w świetle tych wy-, e, wydarzeń, bo jak mam prognozy z dwudziestego czwartego stycznia, to nie do końca właśnie się to sprawdzało z tym, co, co jest w ostatnim komentarzu, e, walutowym, bo tam zakładane były także na eurodolarze to de facto wzrost wartości euro. Oczywiście pierwszy, pierwsza połowa roku to było, czyli poziomy takie jak dzisiaj mamy, potem żeby dopiero na czwartym kwartale nastąpił wzrost euro do dolara. Ale jak to wszystko ma, proszę Państwa, na, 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 na złotówki? Ostatni bank w Tokio Mitsubishi z aktualizacją na trzeciego lutego, czyli dwa dni temu. On mówi tak, dzisiaj mamy dolar złotego po cztery zero cztery. On mówi na koniec marca cztery dwadzieścia dziewięć, czyli przewiduje umocnienie dolara, tym samym osłabienie złotówki. Gdy potem w okresie wiosennym złoty zacznie się wzmacniać, to cztery szesnaście siedemdziesiąt, potem wrzesień cztery zero dziewięć pięćdziesiąt i skończy rok na cztery zero dwa osiemdziesiąt. Zwróćcie Państwo uwagę, to jest to samo, co ja mówiłem wtedy w październiku, w listopadzie, jak zaczęliśmy nasze spotkania, że uczulałem, <clears throat> że przygotować się na ten pierwszy kwartał.
I tak samo Bank of Tokyo Mitsubishi uważa, pewnie zakładając wojny cenowe, ryzyka wszystkich posunięć, bo Trump teraz robi no, ruchy spektakularne i w dziedzinach i w ceł, ale też w zamykaniu konfliktów. Wczoraj padły dwie ważne rzeczy, ważne, ważne oświadczenia. Dzisiaj rano rzeczywiście, dzisiaj rano w związku z Izraelem Trump mówi, Amerykanie przejmują strefę Gazy, my tam zrobimy y, dobrobyt, my zakończymy, będziemy strzec, żeby tam, żeby ta wojna się nie, nie rozpowszechniała, żeby ona, żeby zakończyć ten długoletni, długo, długoletni konflikt. Różne są na to potem komentarze polityczne, ale to nie wnikam, no bo jestem pod, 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 że tak powiem, lustracją zespołu do spraw polityki Google. I kolejna rzecz, Zełenski dzisiaj powiedział tak samo, że już nie ma problemu, bo Amerykanie powiedzieli, będziemy was wspomagać, przepływają do was kasa, ale za to musi mieć wasze złoża. A Ukraina ma bardzo dużo złóż metali ziem rzadkich tak zwanych, które są obecnie pod strefą, część z nich jest pod strefą okupacji Rosji. W związku z tym Zełenski mówi, nie ma problemu, jestem za. No i to może być taki, proszę Państwa, ciekawy punkt do wyjścia, że rzeczywiście ta wojna może się, może się skończyć, nawet wcześniej zakładałem. Wcześniej zakładałem, że Rosja dostanie to, co zabrała i w tej będzie jakiś sposób pokoju, a teraz widzę, że Amerykanie mają ochotę na te złoża. W związku z tym może, te, może wrócimy do granic przedinwazyjnych. I kolejna rzecz, to już jest pewne, oczywiście to, że, że Ukraina nie będzie należała do Ukraińców, no to już było pewne w czasie wojny. Tylko pytanie, do kogo ma należeć i widzę, że istnieje szansa taka, czy ryzyko, że złoża przejmą Amerykanie. W związku z tym Unia Europejska będzie musiała zadowolić się jakimiś pomniejszymi skrawkami z gospodarki tego, co zostanie, tego, co Amerykanie nie wezmą. I wracając do euro złotego, to tutaj także Bank of Tokyo Mitsubishi, ale on tu przewiduje osłabienie złotówki w stosunku do euro, stabilne, stabilna sytuacja marzec, czerwiec po cztery dwadzieścia pięć, potem cztery trzydzieści, cztery trzydzieści pięć. I tak jak patrzę, to są to, jeśli chodzi o euro złotego, pewne zbliżone, zbliżone prognozy. S E B podaje prognozę osłabiającą euro złotego na kończy rok cztery pięćdziesiąt. Credit Agricole widzi na koniec roku na cztery dwadzieścia pięć, proszę Państwa. Także wnioskuję z tym, że mamy do czynienia z dwoma podejściami banków. Jedno podejście sugeruje takie, znaczy wszystkie banki zakładają umocnienie się dolara w pierwszym kwartale.
Ale rozbieżność następuje w drugiej połowie roku. Część banków mówi, że tak jak Bank of Tokyo Mitsubishi, że dolar może być słabszy, bo wzrost gospodarczy w Stanach nie będzie tak, tak wielki, ale część banków jak Goldman Sachs mówi, że właśnie buduje swoją oczekiwania co do wartości dolara, opierając o wzrost gospodarczy Stanów Zjednoczonych, że będzie istotny i stąd ten drugie, drugi rok, drugie półrocze tego roku zapowiada się na wzrost wartości euro-dolara, czyli osłabienie dolara, ale także na wzrost wartości dolar złotego, czyli za tym złoty będzie się wzmacniał do dolara, ale wynika z tego, że banki zakładają, że złoty sam w sobie nie będzie tak silny. W związku z tym zakładają neutralną pozycję na euro złotym lub osłabienie złotówki do euro. To by zakładało, że przyjmują, że sam, że nasza gospodarka nie będzie aż tak silna, żeby sama w sobie wywindować złotówkę wyżej. Proszę Państwa, to dzisiaj na wszystko, wszystko nieco odmiennie, typowo, typowo finansowo, z, może z dwoma zdaniami geopolitycznymi, ale mam nadzieję, że tym razem zespół cenzury, przepraszam, zespół do spraw poprawności politycznej e, umożliwi mi szersze dotarcie do Państwa. A, i proszę Państwa, jeszcze ważna rzecz. W moim, naszym cyklu warto rozmawiać. Już w najbliższym czasie opublikujemy wywiad z profesorem Witoldem Modzelewskim, na co już Państwa serdecznie zapraszam. Dziękuję Państwu, do widzenia.